To ja jeszcze na sam koniec dosłownie jedną, jedną sesyjkę odpalę z tą grą, o której e, mówiłem, czyli Hell Clock. Jeszcze raz, szybko tylko e, informując, ja dostałem maila wczoraj. Ja masę dostaję dostępów e, do gier, tam hej, mamy kod, chcesz to zagraj, nie chcesz to nie zagraj, to jest po prostu dla ciebie, nie? I no cóż, wiele z tych kodów e, po prostu, no dobra, gdzieś tam w limbo gnije, czasami korzystam, czasami nie korzystam. Jest jeszcze jedna gra od Hyperstrange, e, którą muszę ograć e, i, i, i też pokazać, bo myślę, że warto. Ale jeżeli chodzi o ten Hell Clock. Hell Clock odpaliłem wczoraj, przed snem, dobra, zobaczę przynajmniej co to jest i zobaczymy. No i wciągnęło mnie tak, że zagrałem tam około godziny. Może być niedługo, może być długo, zależy jak to patrzę, ale po prostu miałem iść spać i tylko zobaczyć, co to jest. I żałowałem, że muszę iść spać, bo gra mnie strasznie oczarowała. Jestem ciekawy, jak to się faktycznie dalej rozwija. Na ten moment odkryłem tam kilka mechanik, zobaczyłem, jak wiele jest tam możliwości rozwinięcia postaci, jak wiele jest możliwości buildów. Jest to genialne połączenie takiego A R P G z roguelike'iem, albo roguelite'em bardziej. Jest to na tę pierwszą godzinę świetna gra, tym bardziej, że ona kosztuje faktycznie chyba siedemdziesiąt złotych czy coś takiego. Tak więc pozwólcie, że odpalę ten tytuł, pokażę wam go i naprawdę na ten moment polecam go. Może później się to zmieni, ale moje pierwsze wrażenie jest naprawdę bardzo solidne. No, siedemdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć na Steamie. Ciekawe, po ile jest na Instant Gaming. <laughs> Tak więc e, ja tutaj mówię, mam godzinę ograną, tam chyba do dziesiątej czy dziewiątej już tam, e, dziewiątego albo dziesiątego poziomu dotarłem. I to jest tak, że wiecie, gracie, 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 zginiecie, cofacie się do początku, część rzeczy zostaje, część rozwija waszą postać. Aż ściszę ją trochę. Część rzeczy, które podnosicie, ginie, część e, zostaje jako permanentne ulepszenia. Tutaj widzicie próby pięć. A, czas gry, godzina dwadzieścia, najwyższe piętro dziesiąte, wszystko się zgadza. Ja wam pokażę, zanim pójdę, ile jest możliwości tak jakby zbudowania swojego e, buildu po prostu, nie? Jak widzicie, cel shadingowa troszeczkę grafika, tak więc to nie wszystkim może siadać. E, ja nie jestem wielkim fanem, ale nie przeszkadzało mi tu. Bardziej mi przeszkadza język włoski. Jakoś nie trafia on do mnie tak samo jak język niemiecki. Chyba włoski, nie? Tak nie wiem, nieznany mi dialekt. I przejdźmy może tak. Najpierw pokażę wam drzewko rozwoju. No, nawet mam trzy punkty do rozdania e, w tym momencie. I to wygląda tak. Portugalski, a może tak, okej. No, to nieznany mi dialekt, okej. I to się ciągnie, to się ciągnie, to się ciągnie. Aż tutaj, dotąd. A to jeszcze tam nie jest tam w pełni chyba rozwinięte, jeśli dobrze pamiętam, nie? Mówię, ograłem godzinę dwadzieścia, więc e, niewiele powiem. E, skille. Inaczej, nie skille, skille masz tu.
Jak widzicie, jeszcze nie wszystko jest. Na ten moment mam tyle tutaj odblokowane. Nie wiem, co tam dalej się dzieje i co się odkrywa, co nie. Wybieramy sobie skille, z których chcemy korzystać. Możemy odblokować jeszcze taki, taki, taki. Ja sobie na razie builda mam takiego. W zasadzie z tego już nie korzystam. Z tego korzystam, żeby e, zwrócić manę, bo system działa tak, że wykorzystujesz manę. Masz coś, co jest spender, no i jest generator. No i taki podstawowy atak jest generatorem many, a potem masz spendery. A głównie korzystam na ten moment z podwójnych ostrzy. To dosłownie będzie taka dziesięciominutowa, piętnastominutowa pokazówka. Potem dochodzi relikwiarz, który wpływa na skille. I macie tutaj podstawowe rzeczy, jak obrażenia od błyskawic, ple, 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 zyskiwane punkty doświadczenia, odporności, to jest jakiś taki podstawowy, przyda mi się, many więcej, ale na przykład masz nagle relikwiarz taki. I właśnie kiedy korzystasz z tych podwójnych ostrzy, no to zostają zwiększone o osiemnaście procent twojej prędkości i tak dalej, zmienia obrażenia na błyskawice dodatkowo, kiedy zadajesz obrażenia krytyczne, to jeszcze wybucha i tak dalej. Mówię, what the fuck, nie? Jaki tutaj już jest potencjał pokazany tego wszystkiego, nie? Na koniec masz też jeszcze na przykład przedmioty, które odblokowujesz, kupujesz, tak po prawdzie, one z tobą zostają nawet jak giniesz. E, wiecie, tutaj, o, tutaj jakieś obrażenia, tutaj szansa na trafienie krytyczne, odporności, życie, prędkość odnowienia, czyli, czyli mana, prędkość ruchu, znowu różaniec, nie? I naprawdę jest dużo tego, można kupować inne, to są za rzeczy, które zdobywasz po prostu w trakcie, ale czas chyba pokazać samą też rozgrywkę. Nie wiem, czy jeszcze wszystko pokazałem, postać, to jest tutaj, statystyki, sprzęt, nie, wszystko jest. No i dobra. Ja mam, tak jak mówiłem, builda z tymi dwoma ostrzami i jest bardzo fajny, przyjemny e, gameplay, bo ogólnie kampania jest taka, tutaj widzicie, leci zegar, jak on się odliczy do zera, to giniecie, więc nie mogę też zostać. I ja już mam zbudowaną troszeczkę postać, mówię, godzinę grałem. I przechodzimy z podłogi na podłogę, nie? Jak zdobędziemy poziom, który tracimy przy każdej śmierci, to tak jak w Vampire Survivors mamy modyfikatory do umiejętności. Do umiejętności, z których korzystamy. I na przykład e, ja na przykład chcę skorzystać z tego, że jak robię ten obrót, e, korzystam z tego ataku, no to poruszam się o dwanaście procent szybciej. Super, przydaje mi się. Lecimy z tym. E, I oglądajcie, patrzcie. Zajebista, naprawdę gra mnie wciągnęła po tej godzinie, jak nie wiem. Aż żałowałem, że trzeba iść spać. Złoto zdobywamy i zdobywamy również takie pierdoletki. Sprzęt to są też rzeczy, które tracimy, a które podnoszą nam po prostu statystyki w tym ranie. Tak więc znowu jest duży modyfikator co do rozgrywki, za każdym razem jest inaczej, nie? A złoto zdobywamy, żeby zdobyć kolejne buffy takie globalne. Za chwilę to... Nie, na, na pierwszej e, podło- na pierwszej, mm, na pierwszym etapie tego nie będzie chyba, jeśli dobrze pamiętam. I znowu zdobyłem poziom, tak jak Vampire Survivors. Rozwijamy dalej. Co chcemy zrobić? Szybkość umiejętności, czyli jak szybko zadaje ona obrażenia, jak szybko tikuje, nie?
Schodzimy o e, piętro niżej. I tutaj już będziemy mogli za te złoto kupić ulepszenie kolejne, nie? Jak widzimy, też jest elitka, ale no tutaj na pierwszych podłogach one dość szybko padają, dzięki czemu szybciej je przechodzimy, mamy więcej czasu. Taneczna furia, szybka, szybkość umiejętności dwadzieścia procent, albo tam koszt many i tak dalej. To jest to, z czego korzystamy, bo z tych innych też jeszcze mogę korzystać. Będę korzystał na przykład z ulepszeń do spowolnienia. Tak więc biorę to. Eee, I pamiętajcie, za pierwszym razem to wygląda troszeczkę inaczej, bo ja też korzystałem, to jest podstawowy skill, z którego korzystałem, ale przesiadłem się na te ostrza, jest mi wygodniej, bardziej mi leżą, nie? Nie trzeba wybijać wszystkich mobów, ale, ale dropią, dają doświadczenie, więc chcemy to rozwijać, nie? O, i tutaj mamy ten posążek, w którym za złoto odblokowujemy kolejne ulepszenie. Tutaj akurat nic ciekawego, wybitnego nam nie poleciało, bo widzicie, nawet tutaj jest powszechne, ale są epickie, magiczne i tak dalej. Tutaj myślę, że wlecę w prędkość ruchu. Przyda mi się, żeby walczyć z zegarem. I to jest globalne, nie? I tak lecimy dalej. To jest taka prezentacja gry naprawdę w dziesięć piętnaście minut, nie? Jest obsługa padzika, ja gram tylko i wyłącznie myszką, bo tutaj ogólnie wybrałem e, sterowanie myszką, jest W S D i chyba jest... A przepraszam, o padzie źle mówię. Nie sprawdzałem, czy jest pad. Wydaje mi się, że jest, ale, ale nie powiem ci na sto procent. Jest może, może w opcjach nawet sterowanie. To trzeba zobaczyć, czy yy, działa w tej aplikacji Steamowej, czy wyłapie. Kontroler jest w sterowaniu. Widzisz, Grzesze odpowiedział. Dzięki serdeczne. Muzyka też zresztą podpiernicza trochę diablakiem, nie? Ale ja przede wszystkim jestem strasznie oczarowany tym, jaka jest tutaj możliwość modyfikowania faktycznie swoich buildów, bo to się nie zachowywały, ten atak nie zachowywał się tak, jak go wziąłem na samym początku, ale już chociażby sama ta relikwia sprawiła, że korzystam tylko z niego, nie? Bo wcześniej korzystałem właśnie z tego ataku i go tam sobie rozwijałem, nie? I właśnie jeżeli chcę połączyć to wszystko ze sobą, to rzucam banieczkę, ona osiemdziesiąt procent zwalnia te moby, fajnie się to łączy, nie? No i teraz mamy, o, bossa, którego teraz w tym momencie ja sobie oram jak chcę. Piękna rzecz. Prędkość ataku piętnaście procent, obrażenia od żywiołów, to mi się łączy, też mamy bardzo, zobaczcie, do, zobaczcie, niby indyk, tak, e, poboczny, e, ale jak dobrze opisuje tagi, nie, że wchodzimy i mamy od razu tag, że jest to wręcz obrażenia od błyskawic, obrażenia od żywiołów, na P O E dwa trzeba było czekać, zanim to było tak fajnie opisane, no w jedynce też jest, ale mniej widoczne, tutaj widzimy, co na co działa, nie, czyli wszystko, co jest związane z żywiołami, z atakiem wręcz i błyskawicami, podnosi nam obrażenia. Więc obrażenia żywiołów piętnaście procent, ale myślę, że prędkość ataku teraz skorzystamy. Nie, nie skorzystamy, bo nie mam złota. Zobaczymy, czy uda mi się zebrać jeszcze gdzieś tutaj. Jest jakaś skrzyneczka? Nie. E, to rozwalimy. Dobra, nie będę się cofał, trudno. To trzeba w takim razie skoczyć na obrażenia od mocy. I idziemy dalej. I lecimy do zgona, bo pewnie gdzieś tam przy dziewiątej e, ścieżce, ścieżce się wywalę. Punkty nauki, szybciej zdobywamy expa, jak widać bardzo szybko. Nie interesuje nas ten skill, nie interesuje nas, nas ten skill, ale czas trwania na przykład tej banieczki jak najbardziej nas interesuje.
Tak jak mówiłem, te ulepszenia działają tylko do skilli, które mamy założone, więc ja tak naprawdę ten skill z tą salwą mogę zdjąć. Dzięki temu będę miał bardziej skondensowane e, te opcje. Dobra, tutaj intensywność spowolnienia o dwadzieścia pięć procent to jest dużo, ale tutaj mamy obrażenia o dwadzieścia procent, więc skorzystam z tego. More damage. Idę sobie do odnogi. Tam zawsze są jakieś skrzynki czy coś takiego. A poza tym gra ma jakiś fajny endgame, to się nazywa Ascension. Nie wiem, czy dobrze rozumiem, co to jest, no jeszcze do tego nie dotarłem, ale taki trochę jak Atlas w P O E rzekomo, nie? Nie, że budujesz sobie mapki, tylko że masz taką nieograniczoną ilość. Przynajmniej tak to rozumiem. Być może się mylę. Teraz mogę kłamać, bo tego jeszcze nie sprawdziłem. Gram tylko godzinę dwadzieścia, jak widzicie, nie? A tu skrzyneczki bym zapomniał. Bardzo dobrze, że jest taki, takie przyciąganie tego złota. To też bardzo uprzyjemnia rozgrywkę. Po prostu nie, nie jest takie tedious zbieranie tego. A tutaj kolejna odnoga. Niemniej naprawdę muszę przyznać, że ta gra na pierwszy rzut oka strasznie mnie o, oczarowała. No, jeżeli mówimy o Diablo, to to jest dużo lepsze od Diablo, nie? Czas trwania dolegliwości żywiołów niekoniecznie. Unik. Unik weźmiemy. Nie mamy nic dla siebie, zapłacę. Zobaczymy, czy pokaże się coś dla mnie. Obrażenia trzydzieści procent, świetnie. I to wszystko, co teraz zdobywam, to znika, nie? Jak zginę, to znika, albo jak się skończy czas. Zwiększą umiejętności obszarowe. No pewko, to dla mnie. Zapraszam. Tak? Obszarowe? Żywioł. No nie ma niby tego taga, nie? No to nie, to zostawimy co innego. Obrażenia żywiołu. No to powinno być A O E, ale nie ma tego tagu, więc zobaczymy, nie? I tutaj po lewej stronie trochę zasłaniam niestety, widzę kamerą, ale wyskakują właśnie rzeczy, takie pojedyncze rzeczy, które dostaję i które mi wypadają, które się ulepszają, nie? I na przykład teraz podniosłem jakieś tam trinkety, takie po prostu dziesięć procent obrażeń krytycznych, szansa na trafienie krytyczne, dla mnie bardzo ważne i kolejne szanse, czyli mam dziesięć procent do szansy na trafienie krytyczne, dwadzieścia procent więcej życia, prędkość ataku, prędkość odnowienia, czyli many, prędkość ruchu i podniesienie ilości many posiadane. Naprawdę zajebista gierka, nie? Jest tyle zmiennych, tyle zmiennych w jednym runie, że na ten moment każde wejście w ten dungeon to jest takie... taka ekscytacja. Bardzo dobrze to zrealizowali. A mówię, a podejście do gry było takie, eh, sprawdzę, dobra, zobaczymy, jak już wysłali. I na pewno zrobię z tego materiał. Myślę, że ta gra zasługuje na polecenie. Co prawda mówię, to są wrażenia, no teraz powiedzmy po półtora godziny, ale nie zmienia to faktu, że moje wrażenia już pierwsze są bardzo dobre, a to się rzadko zdarza.
O. I to jest kapliczka szybkości, od razu jak zapiernicza, nie? Pyk, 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 pyk. Ach, kolejna. I obrażenia od błyskawic. Doskonale i nawet mnie stać. Pięknie. O, i teraz jest taki pierwszy bosik, który jest pierwszą taką przeszkodą, ale który teraz jest orany jak, jak dziecko, no bo już jestem odpowiednio ulepszony, nie? Więc pyk, rzucam na niego banieczkę, on jest spowolniony i został zmielony jak nic. Dziękuję. I to jest progres, słuchajcie, po godzinie, a na początku to się z nim tłuczemy. Ja tam, wiesz, raz się bałem, że padnę, nie? I to są relikwie, które podnosimy. E, I one wpływają już na e, skille często, nie? Nie wszystkie, bo to jest też R N G, możemy losować ponownie. I teraz patrzmy. E, trafienie wrogów pędem cienia. My nie mamy pędu cienia, e, mamy, my najbardziej korzystamy z podwójnych noży oraz e, z tego, spowolnienia. Nic. Trafienie wrogów pędem cienia. I obrażeń od refleksów zostaje zmienionych na obrażenia od błyskawic. Nie, dobra, wylosujmy jeszcze raz coś innego. Pęd cienia, no nie interesuje nas. Znajdując się w obszarze działania spowolnienia, zyskujesz jedenaście procent maksymalnej many w postaci przekonania. Przekonanie e, to jest, to możecie kojarzyć, o Boże, te, no, konkurencja, Last Epoch, że nawet tutaj widzicie, jak wydajecie manę, no to mana tak jakby robi tarczę na waszym życiu. I to, to się tutaj nazywa, to się nazywa właśnie przekonaniem. A tutaj mamy zapewnia dziewięćdziesiąt procent przekonania po likwidacji, dodatkowo wszystkie umiejętności strzeleckie wyczerpane. Ale to są srebrne pociski, przy czym do czego to dotyczy? Eee, wszystkie poci-, wszystkie umie-, umiejętności strzeleckie. Nie korzystamy. Weźmiemy to i będziemy z tego korzystać w następnym ranie pewnie. Eee, obrażenia dwadzieścia procent, zero e, zastanowienia, inny rzut, bo tutaj nam nic nie pasuje. Obszar rażenia dwadzieścia procent. Będziemy mieli jeszcze większy obszar e, tej e, umiejętności. Super. Zostało mi dwie minuty, no trzy minuty, e, bo jak się zegar skończy, to tutaj umieramy, nie? To jest właśnie taka troszeczkę mechanika na to, żebyś robił te rany. Jeżeli wiesz, masz dobrą postać zbudowaną, to przez to śmigasz, nie? Mana się kończy, strzelam z generatora, szybko jest wczytane i tyle, nie? Tak więc mamy generator i spender, taka podstawowa mechanika. I tutaj już jest ciężej, nie? Tak jakby drugi, no dziesiąty poziom, to drugi akt, powie-, no nie akt, ale no, świat, nie? Dewastująca salwa, ple, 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 intensywność spowolnienia weźmiemy, bo nie ma nic innego na ten moment. W ogóle ten mob też się kojarzy z P O E, nie? Coś ciekawego? Nie stać mnie. Trafienia zmniejszają odporności na błyskawice o dwadzieścia procent. Zajebiście, czyli mamy coś, co przebija jeszcze odporności mobów. Nice. Manę weźmiemy, nie? I patrzcie, mamy goblina. Trochę z Diablo teraz się kojarzy, nie? Goblin nam spiernicza. Diablo trzy przede wszystkim, nie? No czwórka też, wiadomo.
De grande poder. Sinto que a sorte está do nosso.
Tak więc kolejny taki aspekt R N G, nie?
No i tutaj moja przygoda się jeszcze kończy, jak coś czuję. Bo e, tutaj zazwyczaj gibię już i padam. Specjalnie założyłem ten trinkiet, e, odporność na zarazę, bo właśnie mobek, z którym przyjdzie mi walczyć tutaj na końcu, on zadaje obrażenia obszarowe od zarazy. Te siedemnaście procent to nie jest jakoś wiele, ale mam nadzieję, że da nam różnicę. I zobaczymy, nie? Bo z, z podstawowym syfem to się tam niespecjalnie tym przejmuję, nie? Jestem dla nich trochę invincible. No ale zobaczymy zaraz.
Um artefato de ascendência de.
Dobra, pokazuje się mobek i on właśnie te obszarówki robi. Może mi się uda. Chyba się uda. Będziecie świadkiem, jak idę dalej, bo na tym się ostatnio zatrzymałem. Boom! Właśnie wczoraj na tym zakończyłem rozgrywkę. <laughs> Obszar rażenia dwadzieścia procent, nice. Intensywność spowolnienia. Intensywność spowolnienia czy obszar rażenia? Teraz pójdę w obszar rażenia. Jestem zadowolony, nie spodziewałem się. Najwyraźniej ten trinket pomógł. Idę w nieznane. Dalej nie wiem, co było, ale mam tylko minutę, więc pewnie i tak glebnę, nie? Minutka mi została. Więc nic nie zrobimy. Nie wiem, czy jest jakaś na, na przykład możliwość, żeby e, zwiększać zasób tego zegara. Być może coś wypada, bo są jakieś mechaniki. O, ale mnie tu tłuką, ej. Właśnie, nie zdążyłem nawet pota spić. Tak se gadam, gadam, gadam. Uh, na tej, na tej podłodze to już dawali mi tutaj niezłe wciry. I mamy pom- właśnie powód, żeby się rozwinąć. I zbierając, zbierając... E, e, jedenaście F to jakaś się trafimy, <laughs> tak. E, tak, te cztery F, nie? E, I to jest właśnie to, co zebraliśmy. To możemy sobie wykorzystać w tym momencie, nie? I tutaj mamy na przykład, że każde trafienie nożem refleksów zwiększa prędkość ruchu i prędkość ataku wręcz, ple, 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 plus jeszcze dodatkowe tutaj e, afiksy, prefiksy i tak dalej, sufiksy. E, obrażenia od błyskawic, zajebisty artefakt dla mnie. Hej, zyski, zyskanie przekonania, czyli to, jak e, zyskujemy ten shield. I odporność na obrażenia fizyczne. Zajebisty artefakt, prosto doskonale wpisany w ten build, z którego korzystam. Więc wiemy już, z czego będziemy korzystać. Mnożnik szansy na trafienie krytyczne szesnaście procent. Mój build opiera się niejako, tak po części na trafieniu krytycznym. Również wykorzystam jeden procent many przy zabiciu. Zajebiste wykorzystanie. Ale mi zdropiło dobrze teraz. Ja pierdykam. E, co tutaj mamy? Matka Boża nieustającej pomocy. Spowolnienie. To jest to, co wybrałem sam. I zwykły jakiś tam szary artefakt pędz do wyboru. I mamy jeszcze tak, portki, które zwiększają nam prędkość przy regenerowania many oraz dobrą kurtkę, więcej życia. Zajebiście.
Zbieramy to. Ple, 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 gra nam się wczytuje. I widzicie, był jeden run, ja już nawet będę musiał decydować, co wybrać, czego nie wybierać, tak po prawdzie, nie? Musimy poczekać. Właśnie problemem w tej grze jedyne co to jest to, że gra niestety ma długie loadingi.
Uma pessoa que nem
Dobra, idziemy tutaj najpierw, założymy to, co mamy. A, to się samo podniosło, czyli jak mamy upgrade, to sam się podnosi. Świetnie. Tam było to i było to. Tak, podniosło się ładnie, co możemy kupić? Szansa na obrażenia krytyczne, ale mamy taką samą, więc po co nam to? Lewa, lewa dłoń, lewa dłoń. Może na prawą mogę kupić? Nie wiem. Mniejsza. Olewamy to na razie. To jest co? Obrażenia zadawane przez podwójne zostanie zamienionych w życie. Zajebisty artefakt. Nie dość, że atakujemy, to jeszcze się regenerujemy.
mesmo cactos consegue brotar.
Wchodzimy do relikwiarza i ja jestem totalnie, totalnie niestety kurwa, zdziwiony, co tu, co tu mam robić. Bo tak, to mogę, tego mogę się pozbyć. Obrażenia od błyskawicy. To mogę się pozbyć. Tych wszystkich mogę się pozbyć. I teraz pytanie. Biorę to, bo to jest... Nie, nie to. Eee, gdzie jest to, co zyskałem? Z wykrzyknikami, nie? Ale które jest które? Podwójne noże zostaje zamienionych w życie. To jest to, ale ja tego nie zmieszczę. Jeszcze gdzieś ta pozostała, e, pozostałe rzeczy. To jest to. Obrażenia od błyskawic zajebiste. Gdzie jest jeszcze to jedno pojedyncze, bo już się pogubiłem. E, nie widzę tego. Ślepy jestem. Jest tu coś, co się odblokowuje na stałe? Tak, no te artefakty mamy na stałe. Mamy to, co mamy na siebie założone, to jest na stałe. Jeżeli się upgrade'uje, no to po prostu jest wyższa wersja i stare znika. I jeszcze pozostałe rzeczy, które odblokowujemy na stałe, to jak pójdziemy tu, to zdobywamy punkty umiejętności. I wiesz, i to też się odblokowuje na stałe, nie? Niejako. <laughs> Tak więc ja na przykład teraz bym wykorzystał... A, tutaj mogę, tak? No to z chęcią zwiększę licznik o dwie minuty. Bardzo fajne. I w którą stronę? Pójdę, wiecie co, w, w złoto, bo te perki zdarzyło się, że nie mogłem ich podnieść, więc ba, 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 ba. Nie ma klasy postaci, tylko sam sobie, e, że tak powiem, robisz swoją klasę, nie? Zaczynasz od takiej podstawy, która korzysta, wiesz, z tego skilla, strzela z pistoletu i tyle, ale ja sobie właśnie zamieniłem na coś takiego. To tutaj totalnie builda robisz e, pod siebie, czyli każdy będzie grał inaczej, dodatkowo masz jeszcze te dodatkowe rzeczy, czyli te perki, które zdobywasz przy wbijaniu poziomu, bo tutaj wbijanie poziomu działa właśnie jak Vampire Survivors, czyli ogólnie ci się to resetuje, ale co wbijesz, wiesz, cały bar, no to masz taki perk do wybrania, który jest aktualny w tym runie. Tak więc mega, mega giga dobre. No i właśnie teraz jeszcze ten relikwiarz chcę sobie wykorzystać, bo gdzieś, gdzieś mi się schowało to, co chciałem. Szansa na upuszczenie świecidełka to mnie nie interesuje. Mnożnik... A, to jest to, to jest ten mnożnik to. No i jeszcze mamy kolejne dwa, które mógłbym wykorzystać. O, o, obrażenia od błyskawic mogą pójść. To co, z tym pójdziemy, czy coś z tego? Prędkość odnowienia, regeneracja many, każde trafienie nożem, nie? No to chyba będziemy musieli zostawić sobie to. Innej opcji nie ma. Czy to jest no, obrażenia od błyskawic, to jest też spoko. No i mikstury zapewniają trzysta osiemdziesiąt jeden swojej wartości w formie przekonania. Zamiast życia i zwiększają odporność na zanik przekonania. No to jest spoko, ale nie korzystam.
Więc pójdziemy z tym. O, i taki będzie wyglądał, tak będzie wyglądał mój build na przyszłość. Tak więc, moi drodzy, to się nazywa Hell Clock. Zrobię z tego osobny już materiał, mniej chaotyczny, bo tutaj po prostu mogliście zobaczyć moje ogranie, taki jeden run i możliwości, jaki ta gra daje, ale takie na szybko, bez wielkiego wnikania. Więc już teraz zapraszam na ten materiał, który faktycznie powstanie, chociaż z tego będzie można zrobić też jakiś materiał odnośnie e, YouTube'a, bo ta gra mnie bardzo oczarowała. Nie będzie to zazwyczaj, nie będzie to raczej recenzja, przypuszczam, że nie będzie to recenzja, myślę, że to będzie materiał na szybko po większym zagłębieniu się w grę. Niemniej polecam, na Steamie ona kosztuje siedemdziesiąt pięć złotych. Szczerze, jeszcze może zobaczę, czy jest to na Instant Gaming, tak po prawdzie, bo nie sprawdzałem. Słuchajcie, niesamowite, ale muszę pokazać, że na Steamie jest out of stock. E, tak więc e, tylko Steam, moi drodzy, tylko Steam.